Piotrek zarzucił ci, Michał, takie coś, że EBEB też wspiera cię troszeczkę na tych live'ikach.
Tak. Piszę komentarze.
Oczywiście komentarze to nie, ale czy masz na przykład jakiś kontakt, czy komunikujesz się z EBEB w trakcie tych programów na żywo?
Przecież cały czas patrzę na telefon,
Czy...
Teraz?
kurwa.
W tej chwili mam wyłączony telefon i mam włączony system samolotowy, żeby nikt do mnie nie pisał, żeby mi nie
Okej.
No ale, no bo już ci wszystko powiedzieli, no cały czas
przeszkadzał.
Ale
byłeś na telefonie przecież. Ale mniejsza z tym, jebać to, ja mam to wyjebane, chłopie.
nie, jest to właśnie bardzo ważne, bo dostałem tutaj od reżysera takiego chochlika mojego, który właśnie sprawdza to i to będzie pierwszy ten.
Niech mu mówią, niech mu mówią, kurwa.
Ty się kontaktujesz ogólnie z EBEB, czy nie wiem, piszesz?
W tej chwili?
No, na programie na przykład.
No nie, no bo mam włączony tryb samolotowy, więc
No,
Tak.
bez internetu ciężko jest.
inaczej, a kontaktowałeś się z nimi? Szczerze.
Z nimi to znaczy z kim?
No kurwa, widzisz, jaki on jest? No, tutaj nie ma szczerości, tutaj po prostu on będzie kurwa tak, z takimi zakrętami chodził, żeby tylko nie odpowiedzieć, kurwa.
Jakimi zakrętami? Ja chcę zrozumieć, co ty ode mnie chcesz.
No. Mniejsza z tym, jebać.
Znaczy, mnie chodzi o to, czy kontaktowałeś się w jakiś sposób z EBEB, czy coś ci pisze na przykład w trakcie programów, czy nie.
Jebać, jebać. Boxdel, odpowiem na to pytanie jeszcze raz. Mam włączony tryb samolotowy. Jeśli mam włączony tryb samolotowy, nikt do mnie nie może pisać, dlatego włączyłem, żeby mi nikt nie przeszkadzał.
Okej. To jak skomentujesz to? <laughs>
Ale to mam wcześniej napisane.
A. O. No i co, kurwa? No i patrz, chłopie, aż się bordowy, kurwa, zrobiłeś, człowieku, weź.
No i co? No i nic. Nie.
Ja, widzisz, jak to jest, kurwa, kłamca?
Ale słuchajcie, ale jaki kłamca?
Jaki to jest, kurwa, kłamca? Weź, ja spierdalam stąd, wychodzę stąd.
Znaczy nie, inaczej, po prostu
Idź pan w chuj z takim czymś. Weź.
Jak on przestanie krzyczeć, ja zacznę mówić.
tak jest.
Weź.
To jest taki pierwszy ten, bo chcemy jako firma Fame też, żeby nikt jakby nie miał tego supportu zdalnego.
<laughs> No.
No ale jakby na tym screenie ewidentnie widać, że EBEB coś do ciebie pisze.
Nie piszę w tej chwili.
No. No w tej chwili.
Wcześniej mi napisał mniej więcej, jakie zarzuty może mieć wobec mnie Piotrek i jak mogę odpowiedzieć.
No. Widzisz, kurwa? O. No właśnie, czyli kurwa
Aha, okej.
Czyli co?
robią ci, piszą ci scenariusz, co masz kurwa mówić. Czyli jesteś kurwa jebanym produktem EBEB.
Nie, nie piszą mi scen.
No i tyle, kurwa. No i tyle.